Cześć, Discord już od pewnego czasu spędza mi sen z powiek. Jest to chyba najbardziej powtarzające się z pytań w komentarzach. Czy istnieje jakiś serwer poświęcony Last Epoch, czy też ktoś sugeruje, abym taki serwer stworzył. Mimo wszystko dość długo wzbraniałem się przed tworzeniem tego Discorda, bynajmniej nie dlatego, że nie chciałbym, aby taki serwer istniał, a dlatego, że zwyczajnie mam niewiele czasu, aby takim przedsięwzięciem zarządzać. Mnie najbardziej w kanale interesuje tworzenie kontentu i produkcja wideo. Niemniej jednak jestem tu dla was i wasze zdanie jest dla mnie cenne, wobec czego nie chcę przemilczać tego tematu i taki Discord stworzyłem. Mimo wszystko będę go rozwijał i ulepszał w ograniczonym zakresie. Nie chcę też wkładać specjalnej energii w jego moderację, dlatego bardzo was proszę, abyście zachowali w każdej sytuacji szacunek wobec drugiej strony i raczej budowali pozytywną społeczność, podobnie jak ma to miejsce w samej grze. Nie będzie systemu ostrzeżeń, nie ma też specjalnego regulaminu. Szanujcie się i bawcie się dobrze. Discord ma póki co bardzo prostą strukturę, istnieje także miejsce, w którym będziecie mogli znaleźć partnerów do wspólnej gry i miejsce do pogadania na dowolne tematy. Link do samego Discorda znajdować się będzie tylko i wyłącznie w opisie tego filmu, także plusik dla tych, którzy oglądają większość materiałów. Szybki przegląd struktury. Źródło jest kanałem, który jest wyłączony z konwersacji. Zawiera wszystkie linki, które są według mnie ważne. Kafeteria służy do swobodnych rozmów na każdy temat. Spam do komend, testów i jakichś tam śmieciowych spraw. Później mamy kanały tematyczne dotyczące postaci, questów, mechanik i przedmiotów. Chyba niczego nie pominąłem. Jest też kategoria problemów. Coś nie działa w grze lub masz problem z grą w ogóle. Nie łączy się, nie włącza, lagi i tak dalej. Dalej jest społeczność. Możecie tu dzielić się buildami, szukać ludzi do grania, pochwalić się twórczością, zadać pytanie, czy też polecić coś lub odradzić. Zostają nam jeszcze kanały głosowe. Na bazarze niech dzieje się co chce. Poza tym mamy póki co trzy kanały głosowe dla graczy w party. Chyba tyle nam do szczęścia wystarczy. Jak będziecie mieli sugestie, to macie jeszcze kanał na wszelkie sugestie, czy to filmów na YouTubie, czy samego disco. W tym miejscu chcę także powitać nową serię na kanale, czyli pytań i odpowiedzi. Mam zamiar stworzyć trochę filmów, które będą częściowo odnosić się do gry, ale też do samego funkcjonowania tego kanału. Każdy odcinek powinien zawierać dwa wybrane przeze mnie tematy, ale zawsze możecie dać znać, czy chcielibyście odcinek o jakimś konkretnym zagadnieniu, a ja spróbuję znaleźć dla was odpowiedź. Przechodzimy do drugiej części filmu, czyli portu gry na konsolę. Ja w końcu mogę się zamknąć i niech deweloper tłumaczy dla widza. Miłego seansu.
We, we don't have time to um, make a console launch for one point oh. We, we do not have the time. Um, there's, there's just, there, there's even, even like, like when I say this, even if we dropped literally everything right now and we just said, okay, we're gonna launch point nine two as one point oh, but we're also gonna do consoles. We just like cut every feature that we've been working on, and it's just exactly what we have now that's locked in, which is not a lot's actually locked in yet. Um, and we just like just went straight to hard switch to console, everything now to one point oh. It's, it's, it's not enough time. We don't have enough time. Like that would come with another six month push as well. Like if we if we hard switched a hundred percent of the company and delayed it by six months, that would be a huge stretch. I don't think we could do it. Like it's, it's so far out of the realm of possibility. No, I'm sorry. <laughs> I just wanna be so super clear on this. Like it's, it's just not happening. Um, we do want to go bring the game to console eventually. Um, consoles are part of our, have been part of our, our plan for a long time now, and we will be making a console version of the game eventually. Um, it will not be a one point oh thing.
Mam nadzieję, że temat jest wyczerpany, nie pozostaje mi nic innego jak przypomnieć wam o tym, że możecie nabyć klucz Steam Last Epoch poprzez mój Nexus, aby zaoszczędzić około siedemnaście złociszy i wesprzeć rozwój tego kanału. Liczę, że seria wam się spodoba i zagości póki co na stałe wśród moich filmów. Dołączaj widzu do grona subskrybentów, bo już niedługo widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale. Do zobaczenia.